Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Wisły Kraków. Mecz z Radomiakiem to mecz, który oczywiście, że musimy wygrać. Natomiast jest to mecz przed samym spotkaniem z Manchesterem City. Zespół mamy już przygotowany, zespół mamy ułożony. Ostatni look na piłkarzy, którzy wystąpią w tym spotkaniu. Mamy to. No i zapraszam Was na to spotkanie. Jeszcze sobie szybko popatrzymy na tabelę, bo pewnie jesteście ciekawi, tak jak ja. Wisła ma pierwsze miejsce, jeden punkt przewagi, Radomiak jest czwarty, czyli jest blisko, blisko podium. No i mam nadzieję, że kolejny raz dopiszemy trzy punkty, że tutaj Żuberek, Okoniewski pokażą się z dobrej strony. Lebronton, nie pamiętam, czy był na ławce rezerwowych, nie pamiętam, czy był poza kadrą, ponieważ może będzie szykowany do pierwszego składu na mecz z Manchesterem, albo przynajmniej na drugą połowę, ponieważ ostatnio fajnie pokazuje się w meczach ligowych, no i dostanie szansę w meczu, meczu Ligi Mistrzów. Okoniewski, Żuberek, poprawa, Farina. Były oferty za Farinę w tym okienku transferowym, jednakże postanowiono odrzucić te oferty. I Farina dalej przywdziewa barwy Wisły Kraków. Radomiak. Z Radomiakiem to zawsze się ciężko gra. Prawa. Ajajajajaj. Poprawa, poprawa. Do poprawy gry. Prawa. Lewkot. Pacek. Rozejrzał się, popatrzył. Enali dobrze ustawiony. Jeszcze Sacek. Udaje się zgarnąć tą drugą piłkę. Podanie do Enaliego. Pole karne. Okoniewski był blisko całej sytuacji, ale nie piłki. Teraz troszkę otworzył się ten frontalny atak Radomiaka Radom. Szczęście Wisła Kraków szybko odbiera piłkę i kontratakuje. Okoniewski wraca po piłkę, ale traci znowu futbolówkę z rąk dobrze grających dzisiaj obrońców Radomiaka Radom. Rowdała. Molendowski. Tutaj poprawa przysnął. Poprawa do środka, dobrze. Farina. Nie najlepsze to wybicie. Gerbowski, świetnie. Farina teraz daleko do Kolanko. Kolanko ma trochę czasu, żeby uspokoić tą akcję. Cipriani.
Okoniewski. Koniewski, Żuberek, Żuberek do Kolanko, Kolanko, Żuberek, strzał. No i niestety znowu Radom. Kolanko, Nali, faulowany. Żuberek. Ajajajajajaj. jeden zero. Wykorzystali błąd. Molendewski zdobywa gola tuż przed przerwą. Niestety przerwa nas zastała. jeden do zera prowadzi Radomiak. Statystyki, ocena piłkarzy na razie bardzo słabo grają piłkarze, nie ma na co patrzeć. Radomiak przeważa. Nie stworzyliśmy żadnego zagrożenia w pierwszej połowie. To trzeba powiedzieć sobie otwarcie. Dzisiaj Kolanko, dzisiaj e, Paryzek, Cipriani, Enali. Bardzo słabo. Żuberek e, no nie może być rozliczany, bo Okoniewski, bo nie dotykają piłki. Teraz znowu szansa dla Radomiaka Radom. Na szczęście nie było faulu. pięćdziesiąta minuta, czas ucieka. Wisła powinna szybko przejąć inicjatywę, jeśli chce w tym meczu punktować. Paryzek, jest Kolanko, jest Żuberek. Żuberek w końcu do kogo? Faulowany Żuberek na szczęście. Oj, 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 chyba będzie zmiana. Zobaczmy. Nie, Żuberek ma się dobrze. Skóraś na ławce, jest Ketia. Jest Ketia. Czy będziemy reagować już teraz? Może tak, może zareagujmy. Cipriani, tutaj Ketia, Lewkot. Oddał piłkę z tego rzutu wolnego za darmo Lewkot piłkarzom Radomiaka Radom. I kolejny raz mogą otworzyć spokojnie frontalny atak. Teraz świetnie przejęli piłkę. Wykładają się Grabowski.
Parydzek Żyra. Tutaj wydaje mi się, że będzie zmiana kolejna. To teraz czy Żyrę? No dobra, zróbmy, wprowadźmy Żyrę. Wprowadźmy za Żuberka Pulululu i Skórasia za Enaliego. Odprowadził piłkę wzrokiem. Kolanko. Kolanko czeka na Farinę. Nie, jednak wycofamy piłkę do obrony. Poprawa Farina. Teraz może się uda przejść. Pulululu. Okoniewski w końcu. Okoniewski wykłada piłkę. No właśnie, komu? Bardzo odważnie zagrał Radomiak Radom i tutaj można powiedzieć, że dzięki temu na ten moment Sacek prowadzą z Wisłą Kraków. Prowadzą z Wisłą Kraków. Sacek, piłka do Skórasia, Skóraś, jest tutaj Okoniewski, który czeka na to zagranie. Teraz piłka do niego, Okoniewski broni bramkarza Radomiaka Radom. siedemdziesiąta czwarta minuta, Wisła Kraków w końcu z akcją, która mogła zakończyć się bramką, ale czy to nie będzie za mało na drużynę Radomiaka Radom, który gra bardzo dobre spotkanie dzisiaj. Okoniewski, Kolanko, autostrada po lewej stronie, Kolanko, ale nie ma z kim zagrać, zwalnia Kolanko, teraz wchodzi w pole karne Kolanko, broni bramkarz Radomiaka Radom. No tutaj dużo szczęścia mieli piłkarze Radomiaka Radom przy tej akcji. Teraz Kolanko, jeszcze jedna sytuacja. Jest Okoniewski, jest Skóraś, Skóraś do środka chciał zejść. Nie wiadomo dlaczego nie szedł w stronę bramki. No tutaj możliwe, że szykuje się pierwsza strata punktów w tym sezonie. Pulululu, mamy jeden do jednego. Ratuje Pulululu nas w dziewięćdziesiątej minucie. Jeden punkt dopiszemy dla drużyny Białej Gwiazdy. Pulululu, pierwszy strzał na bramkę w tym meczu i mamy gola. Brawo.
Nie wiem, czy przed tym starciem z Manchesterem, czy o co chodzi. No tutaj piłkarze Wisły Kraków zagrali bardzo słabe spotkanie. Troszkę polepszyliśmy te statystyki po przerwie, ale to też nie jest to, czego oczekiwałbym od tego zespołu. Pululu, Skóraś, Kolanko, Żyra, Cipriani. Gdzie byli ci piłkarze, gdy był ten mecz? No właśnie. Ale Legia też traci punkty. To była szansa, żeby im skoczyć przynajmniej na te trzy punkty.
Na wstępie dziękujemy za rozmowę i prosimy o komentarz do tego meczu.
No trochę wierzę, ale tutaj no, zagraliśmy e, słabe spotkanie, ale morale zespołu muszą być podbudowane oczywiście.
Dziękuję za rozmowę.
E, z-, przygotujemy sobie ten skład, przygotujemy sobie ten zespół na mecz z, rozważę twoją prośbę, na mecz z e, Manchesterem, zespół. No i teraz tak, e, Rodado, Lebronton, Penali, Chodyna, Pieńko. Dajmy Pieńko, Cipriani. To nie dlatego, że prosił, tylko wydaje mi się, że Antonucci będzie na ławce rezerwowych, ale jest bardziej do takiej kombinacyjnej gry. Tutaj może trzeba będzie rzeczywiście troszkę ciałem popracować i wydaje mi się, że Pieńko ma to coś, co pomoże nam ten zespół pokonać albo przynajmniej utrzymać remis w tym meczu. Latte za Okoniewskiego. Ławka jest już gotowa i Płacheta Polanco. Mamy wszystkich? Mamy wszystkich. Super sprawa. Dziękuję Wam za oglądanie. W takim razie czekamy na mecz z Manchesterem City. Po trzech spotkaniach Wisła ma drugie miejsce, pięć punktów razem z Manchesterem. Teraz czeka nas mecz z Realem Sociedad, Stuttgartem. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.